Odcięcie tego, co religijne, jakieś pokazanie człowieka jako tego, który nie potrzebuje religii. Nie wyobrażam sobie, żeby czwartoklasista z szóstoklasistą rozmawiali o tych samych problemach z katechetą, czy to w kwestiach społecznych, czy w kwestiach takich osobistych.
Czy to nie jest też trochę tak, jak mówią niektórzy, że stopień wypacza tą intencję, która legła u podstaw religii w szkole?
Nie oceniamy to, czy dziecko chodzi do kościoła, czy nie chodzi. Nawet jeśli katecheta o to zapyta. Ocenimy to, jak się nauczył pewnych rzeczy, które są wynikiem wiedzy z historii Kościoła, z nauki społecznej, z bioetyki.
Cały czas toczy się debata publiczna dotycząca religii, ale religii w szkole. Czy powinna być? Dlaczego jest? Ile jej powinno być? Szereg informacji się przewija w przestrzeni publicznej, szeregiem informacji jesteśmy bombardowani, ale gdzie jest prawda o lekcjach religii i czy one są rzeczywiście lekcjami religii? To też trzeba wyjaśnić. Myślę, że trzeba wielu podpowiedzi i to nie tylko z jednej strony i nie tylko tych negatywnych. Trzeba nam debaty i to kolejne pytanie, czy my tą debatę dzisiaj mamy. Dlatego o tym dzisiaj w kulminacji słów. A ze mną doktor habilitowany Michał Wyrostkiewicz, profesor Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, Instytut Nauk Teologicznych. Witam.
Dzień dobry.
Właśnie, zacznijmy od tego, co my dziś mamy w szkole. Czy my dziś w szkole mamy lekcję religii, czy katechezę? Bo to jest jednak różnica.
Oczywiście, że to jest różnica. <clears throat> Co mamy? Myślę, że mamy jedno i drugie. Mamy jedno i drugie, ale w takim ułożeniu to są lekcje religii, na których także dzieje się katecheza. To, co jest w szkole, jest ograniczone prawem. Czy kształt tych spotkań w szkole, one właśnie są wymuszone przez prawo, przez pewne założenia metodyczne. To musi być lekcja. Jeśli to nie jest lekcja, to znaczy, że jest jakaś pomyłka. Ale merytoryczna zawartość tych lekcji to oprócz prostego przekazu wiedzy, to także katecheza. A więc także przekaz wiary, także kształtowanie, formowanie. To wszystko powinno się odbyć na katechezie, na lekcji religii, która jest merytorycznie rzecz biorąc katechezą. A więc najkrócej na to pytanie i jedno, i drugie, z tym, że w kształcie lekcji, z wszelkimi wymogami, jakie stawiają lekcje, ale także to musi oznaczać, czy dobrze by było, żeby to oznaczało, że to też ma konsekwencje inne, nie tylko wymogi, ale także to, co wypływa z lekcji, a więc stopień dla ucznia, który chodzi na lekcję, wykonuje pewien wysiłek, zdobywa wiedzę i chce, żeby efekty zdobywania wiedzy były odnotowywane. A więc mamy lekcję, powinniśmy mieć stopnie, powinniśmy mieć wliczane do średniej.
No właśnie, ja do tych stopni nawiążę, bo czy to nie jest też trochę tak, jak mówią niektórzy, że Stopień wypacza tą intencję, która legła u podstaw religii w szkole. Że ten stopień powoduje, że podchodzimy do lekcji religii jako do pewnego obowiązku, który jest nagradzany, wynagradzany stopniem, a lekcja religii powinna wynikać z chęci, no jest przedmiotem dobrowolnym, więc nie ma wypaczenia?
Mhm. Jasne. W moim rozumieniu nie. I dlatego nie ma wypaczenia, ponieważ, jak powiedziałem, jest pewna wiedza, którą oceniamy. Nie oceniamy to, czy dziecko chodzi do kościoła, czy nie chodzi. Nawet jeśli katecheta o to zapyta. Ocenimy to, jak się nauczył pewnych rzeczy, które są wynikiem wiedzy. Z historii Kościoła, z nauki społecznej, z bioetyki, w zależności od tego, jaki teraz materiał jest realizowany. Ale tutaj jeszcze odpowiadając, skorzystam z takiego przykładu. To tak jakbyśmy powiedzieli, że na przykład stopnie z biologii, w tym momencie, kiedy uczymy o higienie, wypaczają podejście dziecka do higieny, bo ono powinno chcieć się myć, a jak my będziemy oceniać za to, że ono wie, czym to jest, no to wtedy źle. No nie, nie zgodzę się z taką argumentacją. Absolutnie nie. W moim rozumieniu nie wypacza to. Zupełnie nie wypacza, a jedynie pozytywnie motywuje dziecko, aby chciało się pewnych rzeczy nauczyć, o których może myśli, że wie, bo gdzieś się to obiło o uszy w domu czy w kościele, a tutaj trzeba systematycznej wiedzy. Stopień jest pozytywny.
Panie profesorze, a przechodząc do meritum, bo trwa pewien spór o lekcję religii w szkole, nie uciekniemy od tego, że ten spór jest. Dlaczego dzisiaj? Dlaczego w tym momencie zaczęła się debata? To o tym zaraz porozmawiamy, czy jest debata, ale dlaczego ten temat właśnie dzisiaj wybuchł? Czy dlatego, że jest jakaś chęć ideologiczna, uciekam od polityki, wykorzystania tego, że w Polsce w badaniach opinii publicznej spada chęć do posyłania dzieci na lekcji religii? Z czego to może wynikać?
Pewnie z tego, o czym pan redaktor mówi, tak, że niektórzy ludzie nie chcą posyłać dzieci na religię, a może dzieci nie chcą chodzić na religię i chcą, by rodzice to wszystko firmowali, bo rodzice muszą firmować, jeśli dziecko ma nie chodzić na religię, ale wynika to może z tego, że Kościół nie ma dziś najlepszej prasy, że może jeśli jestem kościelny albo związany z Kościołem, to jakoś nie pasuje do tego świata, że to jest pejoratywne, to nie jest dobre, to nie jest dobre.
To jest coś w tym złego.
I myślę, że tutaj tak to jest. Dzieci nawet jeśli chodzą do kościoła, młodzież jeśli chodzi do kościoła, to chyba nie chce być oficjalnie zaliczana do tych, którzy do kościoła chodzą i chodzą na religię, bo to niedobrze się kojarzy innym. I myślę, że chodzi o to, by dobrze się znaleźć w gronie rówieśników, żeby nie być postrzeganym jako ten, który biega za księdzem i Modli się za często i myślę, że jakoś się odnowił taki konflikt, pozorny konflikt oczywiście, między tym, co rozumowe, a tym, co wynika z religii.
Duchowe.
Nie ma tego konfliktu, jak wiemy, ale niektórzy...
Ale czyli możemy powiedzieć poniekąd, że próbuje się wykorzystać dzisiaj fakt, że niektórzy postrzegają lekcję religii jako temat passé,
Myślę, że tak. A do tego jest jeszcze dołożona ideologia. Chcę mieć więcej czasu, chcę być spokojny, chcę się więcej uczyć, chcę więcej czasu przeznaczyć na biologię, matematykę czy język polski.
ale o co jest dokładnie ten spór? Może zdefiniujmy, bo to nie jest spór o to, czy ma być jedna godzina, czy dwie godziny, czy ma być lekcja religii w jednej klasie, czy międzyklasowo. To są tylko pewne rozwiązania, które się pojawiają, ale co jest esencją tego sporu, który dzisiaj trwa?
Tak. W moim rozumieniu jest odcięcie tego, co religijne, jakieś pokazanie człowieka jako tego, który nie potrzebuje religii. Religia to jest pewien dodatek.
Krępuje go.
Właśnie tak, że religia to są pewne zasady, które nie pozwalają się rozwijać. Tak to jest przedstawiane, ja to tak widzę. I myślę, że tutaj jest duży problem. Jeśli się tego pozbędziemy, jeśli pozbędziemy się wpływu duchownych, wpływu katolików, no to wtedy będziemy mogli się swobodnie, swobodnie rozwijać, bo pewne ograniczenia nie będą nas dotyczyły.
A czy to nie jest tak trochę, że w tym sporze, który zawsze mi się kojarzył z debatą, bo jak się ludzie spierają, to ze sobą rozmawiają. Do rozmowy potrzeba dwóch stron.
Tak jest.
Czy my dzisiaj mamy debatę? Bo nawet samo prawo, rozporządzenie ministra edukacji narodowej w zakresie liczebności lekcji religii w szkole czy przedszkolu mówi, że zmiany w zakresie godzinowym lekcji muszą się odbyć za pewną aprobatą drugiej strony, czyli w tym wypadku Episkopatu Polski. Czy my dzisiaj debatujemy, czy nie debatujemy?
Tak jest.
Jedna strona mówi, debata się odbywa, druga strona mówi, nie, tej debaty nie ma. Są autorytarne, autorytatywne decyzje.
Jak to wygląda, to, co widzimy, jak wygląda? Debaty niektóre są. Na przykład my debatujemy, rozmawiamy o tym, ale rozumiem, że tutaj chodzi oczywiście o taką debatę między rządzącymi a Kościołem, czy przedstawicielami wielu związków wyznaniowych, które są tą drugą stroną. Więc tak, jeśli popatrzymy tak technicznie, to można powiedzieć za przedstawicielami rządu, debata się odbywa, bo pytanie jest zadane i czekamy na głosy.
I każdy ma prawo się wypowiedzieć.
I każdy ma prawo się wypowiedzieć, więc formalnie to się odbywa. Ale teraz pomyślmy, czy ta debata jest rzeczywiście, tak merytorycznie rzecz biorąc, esencjonalnie, czy to jest debata, czy to jest tylko zgoda na to, żeby ktoś się wypowiedział.
Czyli czy my oczekujemy odpowiedzi tej drugiej strony?
I czy nas te odpowiedzi interesują? Czy my uznamy, że to, co usłyszymy z drugiej strony, będzie jakoś wpływało? Bo ja mam wrażenie, Że nie, że niech mówią, a my i tak mamy rozwiązania. W tym sensie nie ma debaty, bo debata, dialog ma być poszukiwaniem prawdy, dobrych rozwiązań, które będą przynajmniej nieco satysfakcjonowały obie strony. A tu wydaje się, że pewne ustalenia już są, a teraz niech mówią. A cóż nam szkodzi, a i tak zrobimy jak jest, więc nie ma debaty.
Ale czy ten brak debaty i te autorytarne czy autorytatywne decyzje jednej ze stron, z strony Ministerstwa Edukacji Narodowej, nie wpłyną ostatecznie na jeszcze gorsze postrzeganie lekcji religii i tak naprawdę konieczność wyrugowania ze szkoły, bo teraz jeżeli zmierzaliśmy i jesteśmy na tym kierunku, gdzie możemy łączyć klasy 1-3, 4-6, 7-8, logiczne, że poziom intelektualny na różnych poziomach edukacyjnych jest różny. Więc czy to nie będzie tak, że nikt nie będzie zadowolony z tych lekcji? Połączenie tych grup spowoduje, że nawet ci rodzice i te dzieci, które chciały, będą niezadowolone, bo ci młodsi będą musieli doszlusować do tych większych, albo ci więksi będą musieli zejść z komunikacją, z wymianą zdań z katechetą, księdzem na poziom niższy. Czyli w efekcie nikt nie będzie zadowolony, czyli religii nie powinno być.
Myślę, że to tak będzie. Ja to niestety taki czarny scenariusz w swojej głowie układam, że jeśli to będzie łączone, to będzie dokładnie tak, jak pan redaktor powiedział. Nie wyobrażam sobie, żeby czwartoklasista z szóstoklasistą rozmawiali o tych samych problemach z katechetą, czy to w kwestiach społecznych, czy w kwestiach takich osobistych. To jest niemożliwe. Oni zadają inne pytania. I teraz właśnie, jeśli wszyscy będą niezadowoleni, to się okaże, że szkoda czasu w szóstej klasie na lekcje, które są łączone z klasą czwartą.
Czyli można będzie powiedzieć, dobrze zrobiliśmy.
Tak jest, tak. I właśnie. I wtedy to idzie w tym kierunku w sposób naturalny, ta rzecz się wyeliminuje sama, bo nie będzie chętnych. Prawda? Więc tak to niestety wygląda.
Dobrze, ale teraz postawię się jako obrońca tych, którzy podejmują decyzję. Pojawia się argument, te lekcje często są trochę infantylne. Nie odpowiadają potrzebom i dzieci, i ich rodziców i nie odpowiadają tym potrzebom świadomościowym. To znaczy często dzieci są na wyższym poziomie świadomości, niż próbuje się do nich dotrzeć z tym przekazem. Czy to nie jest tak, że też Kościół w ramach tych lekcji powinien odrobić sam pewną lekcję i trochę ten przekaz na lekcjach religii, na katechezie zmienić? No już słyszeliśmy zapowiedź Konferencji Episkopatu Polski o zmianie podstawy programowej. Czy to nie jest właściwy kierunek?
Pewnie wszelkie zmiany, które mają wprowadzić coś dobrego, zawsze są dobrym kierunkiem. Tak sądzę. Zmienia się świat, zmieniają się dzieci, zmieniają się potrzeby i świadomość. I rzeczywiście w pewnych momentach warto pewnie wprowadzić różne zmiany, chociażby takie uaktualnienie pewnych kwestii, które dotyczą życia społecznego, żebyśmy rozmawiali o pewnych ważnych sprawach dziś, a nie o ogólnikach. Więc takie rzeczy by się prawdopodobnie przydały. Ale to są tylko pewne drobne zmiany. Natomiast absolutnie nie zgodzę się z takim podejściem i z taką tezą, że te lekcje często są infantylne. Ja myślę, że mogą zdarzać się lekcje infantylne, ale tak jak mogą zdarzać się infantylne lekcje biologii, historii i czegoś jeszcze innego, kiedy przychodzi pani, która chce być za dobra, w cudzysłowie, chce troszkę pogłaskać dzieci i traktuje je jako większe dzieci niż one są. I być może zdarzają się takie rzeczy na katechezie.
To jest trochę tak, jak mi mówi ksiądz znajomy, mówi, to nie może być takie kościółkowe dla maluczkich. To te dzieci też potrzebują czegoś więcej niż takiej kościółkowatości.
Ależ oczywiście tak. I dlatego w szkole to się może tak odbywać, bo w kościele, jeśli coś jest w salce katechetycznej i dzieci przychodzą z dobrej woli na chwilę, to można sobie robić takie kościółkowe zajęcia. Natomiast szkoła wymusza to, żeby lekcje miały charakter lekcji. I naprawdę jestem przekonany o tym, a tę swoją myśl opieram na rozmowie z jednym, drugim, trzecim katechetą, z dyrekcją szkoły i także z tymi, którzy wizytują i sprawdzają, jak nauczyciele prowadzą lekcji. Metodycznie, technicznie lekcje religii nie zostają w tyle za lekcjami z innych przedmiotów. Więc to nie jest prawda. A pytanie o to, że dzieci może by się coś więcej spodziewały. No właśnie, a czy dziecko, które idzie na lekcję biologii, historii, też ma jakieś inne spodziewanie się? Może tak, a tu pani ciągle opowiada o krzyżakach, a my byśmy chcieli o drugiej wojnie, bo to ciekawe. Może trzeba przejść pewne rzeczy. Ludziom się wydaje, że się na tym znają, że to rozumieją, bo trochę słyszeli w kościele. Ale nauczyciel chce wytłumaczyć sedno sprawy. Jak nauczyciel wejść w kwestię i wyjaśnić. I to może się wydawać, a traktuje nas jak dzieci, bo opowiada o tych rzeczach. Ale jeśli zadamy szczegółowe pytanie z wiedzy, nie z wiary, to może się okazać, że ja tylko myślę, że to wiem. I ja tutaj widzę problem.
A może w tej dyskusji brakuje jednego najbardziej wartościowego głosu. Głosu katechetów.
I to może oni powinni sprokurować pewną też dyskusję po stronie Kościoła i wspólnie z KEP-em opracować tą podstawę programową nową, no bo to oni są najbliżej tych dzieci, oni znają ich oczekiwania, ale oni też znają poziom absorpcji tej wiedzy, która się odbywa. Więc czy tego głosu katechetów nie jest za mało i nie powinno być go więcej?
Wydaje się, że on jest, ale być może jest za mało. Być może warto przypominać katechetom, że jako ci, którzy są najbliżej i naprawdę najlepiej rozumieją, gdzie jest problem i wiedzą, jak mówić do tych dzieci, jeśli by głośniej mówili, jeśli by to swoje stanowisko jakoś wyraźnie przekazywali, sądzę, że byłoby to pozytywne i że mogłoby to mieć bardzo dobry wpływ na tę debatę. Nie tylko na jej merytoryczną zawartość, ale także na kształt, bo mówią ci, którzy naprawdę są blisko problemu, a nie ci, którzy obserwują problem.
Czy to nie jest tak trochę, że w tej debacie, która się w tej chwili toczy, czy realnie się toczy, czy nie toczy, to biorąc pod uwagę, że dzisiaj w 23 państwach na 27 w Unii Europejskiej lekcje religii są w szkole, to my próbujemy na dziś być bardziej europejscy niż są sami Europejczycy.
No właśnie, nawet nie wiem, czy to chodzi o to, że chcemy być bardziej europejscy, chcemy być tacy wyraźni. A tak nie jest, bo lekcje religii, które są w szkole, one są skorelowane, są połączone z innymi lekcjami. Rozmawiałem z katechetami i mówią, cieszymy się z polonistami, że możemy ten sam problem omawiać. Ja omawiam Biblię z jednej strony, polonista omawia Biblię z drugiej strony i mamy komplet wiedzy. Kiedy mówimy o historii, to my też tutaj mówimy o pewnych rzeczach. WOS czy inne przedmioty, gdzie są sprawy społeczne poruszane, proszę bardzo. To nawet wbrew pozorom pokrywa się w dużej mierze z lekcjami biologii, kiedy rozmawiamy o sprawach bioetycznych, które dzisiaj są bardzo gorące i młodzież zadaje różne pytania.
Ale może to jest bardzo ważne, o czym pan profesor mówi, bo mało osób sobie zdaje sprawę, że jest taka duża łączność między lekcjami religii a innymi przedmiotami i że mamy w Polsce przykłady, jak sam pan podaje z rozmów ze znajomymi katechetami, gdzie lekcja religii jest pewnym uzupełnieniem i zasila w dodatkową wiedzę, tą wiedzę od strony wiary.
Tak jest. I to jest też tak, że z mojej rozmowy, którą przeprowadziłem, wynika bardzo jasno. Polonistka mówi, poczekamy z tym tematem, bo pani od religii jest chora, a chciałabym, żebyśmy równo te rzeczy omawiały. I myślę, że to jest wartościowe dla szkoły. To jest też wartościowe, lekcja religii jest wartościowa jako lekcja wychowawcza. Bo tak sobie myślę, ale to nie tylko ja sobie tak myślę, <laughs> tylko znowu wynika to z moich rozmów. Na wielu przedmiotach uczniowie słyszą, że tutaj musisz się starać, tu musisz przejść do przodu, twój dobrostan, twoje osiągnięcia są ważne, ty, ty, ty i ty. I to taka asertywność, to wszystko do granic niemal posunięte, zwłaszcza w szkołach średnich, a na religii usłyszy o wartościach, o tym, że pomoc drugiemu człowiekowi jest wartościowa, że nie tylko ty, ale jakiś altruizm, który my nazwiemy miłością. I te wszystkie rzeczy, które trochę w innym świetle stawiają nasze zachowanie, wychowanie do wartości i pokazanie tego, co ważne w życiu, to daje właśnie taką kolejny moduł do wiedzy, który ubogaca nas jako ludzi. I o tym nie można zapomnieć.
I tu chyba na koniec, zmierzając do końca, musimy dodać, że lekcja religii wcale nie stoi w kontrze do lekcji etyki, ani etyka nie stoi w kontrze do lekcji religii.
Ależ absolutnie. Absolutnie. To są uzupełniające się tezy, tylko chodzi o to, mamy inne źródła i inną metodę nauczania, prawda? No, źródła przede wszystkim, inne zakorzenienie. Tutaj odwołujemy się do wiary. Mamy zakorzenienie w wierze, natomiast etyka odwołuje się tylko i wyłącznie do rozumu, prawda? Więc to nie znaczy, że religia nie. One nie stoją w kontrze, one się uzupełniają.
Myślę, że najlepszym podsumowaniem tej rozmowy będzie jednak powrót do tej debaty i posłuchania drugiej strony, bo to, o czym pan profesor powiedział, a co nie wybrzmiewa na razie z żadnej ze stron, a ja bym chciał to usłyszeć, jest to właśnie powiązanie tych lekcji, że te lekcje religii nie są odosobnionym bytem w szkole, że ta lekcja religii daje łączność z innymi przedmiotami, daje ich uzupełnienie, poszerzenie od strony tych wartości i lekcja religii wcale nie stoi w kontrze z etyką. Myślę, że to jest najlepsze i trochę posłuchać katechetów. I zachęcam katechetów, żeby zabierali głos, a panu profesorowi serdecznie dziękuję za dziś.
Dziękuję bardzo.